Seniorzy się bawią.
Wspaniale, wspaniale jest. Tylko i chętnie przychodzimy.
Pięknie, bardzo fajnie. Co jak co roku, wspaniale.
Super zabawa. Co tu dużo mówić? Super zabawa i tyle.
Wyśmienita. Super.
Ja myślę, że jest wspaniale i zresztą tu, kiedy przyjeżdżamy, czujemy się bardzo dobrze, tak jak u siebie w domu. Ale najlepiej jest w Seniorze, na Mościckiego.
O, serduszko, żeby my mieli jedna, o, złożone. I zgadza się.
Seniorzy wykorzystują każdy moment i tym samym do tego, żeby się dobrze bawić. I myślę, że to jest piękna nauka, która płynie dla nas. Po prostu bierzmy z nich przykład. A okazja dzisiaj do tego jest. Po pierwsze, koniec karnawału się zbliża, zbliżają się walentynki, no i dzisiaj tłusty czwartek. Coś dobrego zjeść i się poruszać. Wszystkiego dobrego.
Jak zwykle seniorzy nam pokazują, jak należy się bawić, jak spędzać takie ważne dni. Dzisiaj potrójne wydarzenie. Obydwa domy seniora, nasze ośrodki wsparcia w gościnnych progach Poloneza świętują karnawał, Tłusty Czwartek i walentynki. Więc pozytywnej energii, emocji jest potrójnie dużo tutaj dzisiaj. Jak widać, wszyscy się świetnie bawią, czego życzymy w tym okresie końca karnawału nie tylko wszystkim dębickim seniorom, ale wszystkim mieszkańcom miasta.
Chcemy pokazać, że seniorzy są pełni energii, radości i miłości do życia. Jest to doskonała okazja do integracji, do budowania relacji i do przypomnienia, że czas na zabawę jest zawsze, niezależnie od wieku, a dodatkowo możemy dzisiaj bezkarnie konsumować pączki, bo mamy tłusty czwartek, także bez wyrzutów sumienia.